Polak poleciał w kosmos. 25 czerwca z Florydy wystartowała misja z udziałem Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego, pierwszego od blisko pół wieku Polaka w kosmosie. Na pokład zabrał nie tylko naukowe eksperymenty, ale też odrobinę polskiej kultury, m.in. pierogi i poezję Szymborskiej, co wywołało uśmiechy internautów. Ten historyczny lot szybko stał się fenomenem medialnym. Tysiące publikacji i wpisów w sieci przełożyły się na zasięgi liczone w setkach milionów. Wyliczono, że wartość medialna szumu wokół misji sięgnęła około 394 milionów złotych, przebijając nawet koszt samej misji, czyli 275 milionów złotych. Misja to prawdziwa gratka nie tylko dla fanów kosmosu, ale i marketerów. To świetna okazja do real-time marketingu, ale także do budowania wizerunku marki, która jest blisko najnowszych trendów. Marki, które wykorzystają ten moment, mogą zyskać ogromne zasięgi. Wniosek? Działaj na bieżąco, angażuj emocje i spraw, aby Twoja marka była częścią historii.